Witam Was, kochani, bardzo serdecznie i cieszę się, że w przededniu inauguracji Lubelskiego Festiwalu Nauki dzisiaj spotykamy się w tym miłym gronie i że pan doktor znalazł czas i cieszymy się, że pan jest tym naszym przedstawicielem z Polski, który w ramach Europejskiej Agencji Kosmicznej dostępuje tego wielkiego zaszczytu. Jest pan naszym ambasadorem. Nie mówię tylko o naszym uniwersytecie, ale myślę o całym środowisku.
Dlaczego jest pan w tym miejscu, w jakim już się pan znalazł? O czym wtedy będzie pan myślał? Co się wtedy będzie z panem działo? Jakie emocje będą panu towarzyszyć?
Zawsze w życiu wierzyłem bardzo mocno w to, że marzenia można realizować i trzeba je realizować. I tak małymi krokami do celu. Jak byłem małym chłopcem, to takie marzenie małego chłopca dla mnie, żeby zostać astronautą.
Miał pan to właśnie wyobrażenie o tym, że chce pan być tym astronautą.
Dla mnie ta potrzeba eksploracji, zobaczenia czegoś nowego, pójścia w góry i pójścia wyżej, aż może pewnego dnia tam na orbitę.
Aktywność fizyczna jest niezwykle ważna, jeśli chcemy lecieć w kosmos, ale nie tylko. I pan jest właśnie tego przykładem.
Tak, i sport zawsze był tą dużą częścią mojego życia i z jednej strony zawsze spędzałem duże, długie godziny studiując, ucząc się w laboratorium, projektując rzeczy na komputerze, natomiast z drugiej strony tą odskocznią zawsze był dla mnie sport.
Kiedy pojawił się ten pomysł, czy też ta możliwość pracowania przy wielkim zderzaczu hadronów?
Chciałem zostać w przestrzeni kosmicznej, budować ten sprzęt kosmiczny. I aplikowałem o różne stanowiska, aplikowałem do NASA, aplikowałem do Europejskiej Agencji Kosmicznej i też aplikowałem do CERN-u. <laughs> Każdy etap mnie zaskoczył. Był bardzo obszerny, cały proces rekrutacyjny zajął 18 miesięcy. Był etap testów percepcyjnych, czyli jak przetwarzam informacje z otaczającego nas świata. Etap komunikacyjny i psychologiczny, gdzie psychologowie oceniali nasz profil psychologiczny, ale też nasze zdolności komunikacyjne w grupie pod stresem, pod presją czasu. Kolejny etap, etap testów medycznych, a później ostatni etap już bezpośrednio taki bardziej ze strony, czy wiem, jak działa Europejska Agencja Kosmiczna, jakie są zależności między krajami członkowskimi, Europejską Unią Europejską, Komisją Europejską, Europejską Agencją Kosmiczną i jak Europa funkcjonuje właśnie w tej dziedzinie. I ja wykształciłem sobie troszeczkę mój własny taki proces w tym momencie oczekiwania i to była taka rada, którą dostałem od jednego z uczestników również, który brał udział w tej selekcji w 2008 roku. Także on przechodził selekcję po raz kolejny.
I on powiedział, że dla niego to, co było trudne te 14 lat wcześniej, to to, że przeżył coś, a później nie miał wystarczająco czasu, żeby przetrawić swoje emocje, żeby podzielić się tym z innymi.
Tych 17 nazwisk, które zostały wyłonione i pan znalazł się na tej liście rezerwowej, jak to jest określane, tych 11 osób. Co pan wtedy czuł, jak dowiedział się pan o tym, jaki jest finał na tamten czas tego przedsięwzięcia?
Na pewno dużą dumę, że dotarłem do finału, że będę mógł reprezentować korpus astronautów w moim kraju, w Polsce, jak również w Europie i wrócić też do swojego instytutu, dalej kontynuując swoją pracę naukową. I tutaj mogę przytoczyć przykład kolegi Thomas Pesquet, francuskiego astronauty z poprzedniej selekcji. On podczas swojej sześciomiesięcznej misji, czyli takiej powiedzmy poniżej 200 dni, już nie pamiętam dokładnie ile dni był na orbicie, wykonał między 600 a 800 eksperymentów, przede wszystkim firm i instytutów francuskich. Czym ja miałbym się zajmować? No mam nadzieję, że właśnie eksperymentami dla polskich firm i dla polskich instytutów naukowych.